Podczas swoich nauk Jezus wypowiada słowa, które zostały utrwalone w Ewangelii Mateusza trzynaście pięćdziesiąt dwa. A On rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. O co chodzi Jezusowi? Co to za skarbiec, z którego wydobywane są nowe i stare rzeczy? Jak dla nas to na pewno jest Słowo Boże. Dla nas starymi i nowymi rzeczami są słowa ze Starego i Nowego Testamentu, tak zwanego. I w Starym, i w Nowym są nauki, które są dla nas ważne, dzięki którym możemy poznać bliżej Boga. I ja często, wydaje mi się, że dość często nawiązuję do Starego Testamentu. I następnym razem będzie w ogóle tylko o Starym. Ale dzisiaj będzie coś, co, co Jezus sam właściwie odnosił do Starego Testamentu. Tylko znając Stary Testament, możemy pewne rzeczy zrozumieć. Tak? Możemy zrozumieć porównania, pewne rzeczy, do których się Jezus właśnie, na które Jezus się powoływał. I historia, od której chcę zacząć, jest opisana w Ewangelii Łukasza w rozdziale jedenastym. Tam jest taki moment, w którym Jezus uzdrowił niemego. Ten niemy był opętany przez złego ducha i Jezus wypędził tego złego ducha z niego i dzięki temu ten odzyskał mowę. Mam takie wrażenie, że ta sytuacja mogłaby mieć miejsce w Polsce, bo ludzie zamiast cieszyć się, zaczęli Jezusowi zarzucać, że wypędza złe duchy poprzez Belzebuba, czyli włączył się tak zwany hejt. I łatwo to sobie wyobrazić, bo podobnie mamy dziś, pewnie nie tylko u nas w kraju. I co by człowiek nie zrobił, czasami nawet dobrego, to i tak ktoś zawsze znajdzie się, że skrytykuje, rzuci oskarżenie, powie, że to i tak jest ze złego pochodzi. I pewnie gdyby Jezus żył dzisiaj, jestem przekonany, że w wielu miejscach spotykałby się dokładnie z taką samą reakcją, jak było to właśnie dwa tysiące lat temu w Izraelu. I tam sytuacja była też taka właśnie napięta i, i jeszcze nie dość, że mu zarzucali, że on wyrzuca złe duchy mocą Belzebuba, to jeszcze ciągle domagano się od niego kolejnych znaków, kolejnych dowodów, tak, bo, bo to było mało według nich. I oczywiście to by nic by nie dało, że Jezus zrobiłby w tym momencie kolejny cud, kolejne uzdrowienie, bo te osoby były już tak nastawione, że nie chciały tego przyjmować. I Jezus doskonale o tym wiedział. I dlatego postanowił wytłumaczyć im w inny sposób, kim jest i co robi, jaka jest jego misja i jak powinien być tutaj traktowany. I on zdecydował się to zrobić na przykładzie wydarzeń, które są właśnie zawarte w Starym Testamencie. W Ewangelii Łukasza właśnie jedenaście dwadzieścia dziewięć, po tym wypędzeniu złego ducha i gdy niemy odzyskał głos, a oni mu ciągle robili zarzuty i domagali się kolejnych znaków, to Jezus wypowiada takie słowa. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich. Ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. O co chodzi z tym znakiem Jonasza? Nie wiem, czy pamiętacie moje kazanie o Jonaszu? Tak. Dwie osoby kiwają głowami, że tak, reszta nie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Źle, bo może było słabe, a dobrze, bo będę mógł je znowu wygłosić i będzie ciągle nowe. W każdym razie, jak widzicie, trzeba znać jak Stary Testament, żeby wiedzieć, o co Jezusowi chodziło, na co On się powołuje. Czemu Jezus się powołał na znak Jonasza? Ja oczywiście tej historii już o Jonaszu teraz nie będę całej przypominał, bo ona jest dość złożona, nawet bardzo złożona, ale w takim wielkim uproszczeniu chodziło o to, że Jonasz został wysłany przez Boga do Niniwy, by ten lud nawrócić, tak? By powiedzieć, że grzeszą, że robią źle i że marnie skończą, jeśli nie odwrócą się od swoich złych uczynków. I to rzeczywiście wtedy przyniosło skutek, oni się nawrócili i, jak to się mówi, upiekło im się. I Jezus, powołując się na tę historię z Jonaszem, daje im do zrozumienia, że On również właśnie ich przestrzega. On również daje im możliwość nawrócenia się, czyli odstąpienia od grzechów, od tego złego postępowania. Jezus im mówi wprost, że teraz, to znaczy, to znaczy wtedy, jest ktoś większy niż Jonasz. Ale oni są zatwardzeni, zatwardziali w swojej postawie, tak? I odporni na naukę. I pomimo tego, że Jezus potwierdza to cudem, nie chcą słuchać nawoływania Jezusa. I dlatego Jezus ich informuje, że na sądzie ci ludzie z Niniwy, którzy się odwrócili od swoich grzechów, potępią ich. Gdyż tamci się jako mimo wszystko poczuli jednak tą sprawiedliwość, wiedzieli, że źle robią, a ci tego nie chcą. A kim jest królowa z południa?
Chodzi o królową Sabę. Nie wiem, czy Sabę, czy Saby. Też nie wiem, jak to się odmienia, ale pozostanę przy Saby, będzie bezpieczniej. W pierwszej Księdze Królewskiej w rozdziale dziesiątym albo w drugiej Księdze Kronik w rozdziale dziewiątym możemy przeczytać o tym, co tam się wydarzyło. To było za czasów rządów króla Salomona i królowa Saby, usłyszawszy o bogactwie królestwa króla Salomona, o dostatku, ale przede wszystkim o tym, o mądrości takiej niespotykanej króla Salomona, ona postanowiła wybrać się do Izraela i zobaczyć i sprawdzić to wszystko na własne oczy. I potem jak tam pojechała do Salomona i on pokazał jej te wszystkie wspaniałości swojego pałacu, drogie kamienie, zapasy złota, po tym jak ona popróbowała niezwykłych potraw, zobaczyła szaty, z którego są byli, w które byli ubrani, zobaczyli, jak mieszkają, mieszkają mieszkańcy dworu królewskiego, ale przede wszystkim jak porozmawiała z Salomonem, zadała mu tam pytania i tak dalej, to i przekonała się o tej mądrości króla Salomona, to jest napisane, że wpadła w zachwyt wręcz. Tak? I Jezus też próbuje im przekazać, że oni słuchając tak niezwykłych nauk, jeszcze popartych cudami, to powinni jak królowa Saby popaść w zachwyt. Niestety zamiast zachwytu mamy krytykę i niedowiarstwo. Nic ich nie przekonuje. Jezus wie, że choćby zrobił na ich oczach kolejne cuda, to nic by to nie dało, bo są ślepi na to, co dzieje się na ich oczach. I jak w wielu innych przypadkach, gdyby przyznali, że to, co widzą, pochodzi od Boga, to musieliby zmienić swoje postępowanie, swoją postawę. Bo, jak zawsze to mówimy, uwierzenie w Boga pociąga za sobą konsekwencje. Tak? Takie skutki. I do tych skutków wrócimy, bo to będzie sednem dzisiejszego kazania. Tyle słowem wstępu. I dalej od wersu trzydziestego trzeciego Jezus mówi: Nikt nie zapala światła i nie stawia go w ukryciu, ani pod korcem, lecz na świeczniku, aby jego blask widzieli ci, którzy wchodzą. Światłem ciała jest twoje oko. Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli jest chore, ciało twoje będzie również w ciemności. Patrz więc, żeby światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. Jeśli zatem całe twoje ciało będzie w świetle, nie mając w sobie nic ciemnego, całe będzie, jak gdyby światło oświecało cię swym blaskiem. W każdym razie każdy wie, jak ważne jest światło.
I zarówno wtedy, jak i dzisiaj ludzie lubią światło, instynktownie lgną do światła i potrzebują światła. I też instynktownie boimy się ciemności. Tak? Zawsze wyobraźnia pracuje nam wtedy, kiedy jest dookoła ciemno. Gdzieś tam się wtedy coś czai w każdym rogu. No, zresztą nie na darmo jest tak, że to właśnie po ciemku głównie działa zło. Tak? To, co jest w ciemności, łatwiej ukryć. W innej z przypowieści Jezus mówi, że kobieta, której ginie jedna drachma, tak, zapala lampę, by rozświetlić ciemność i dopiero wtedy jej szuka. Mamy też przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych. Jedne zaopatrzyły się w dostateczną ilość oliwy, drugie nie. Jedne mają światło, drugim tego światła zabrakło. W Ewangelii Jana osiem dwanaście. A oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Jezus nieraz przypomina, że jest światłością świata i rzeczywiście rozświetla nasze mroki właśnie poprzez swoją postawę, poprzez swoje nauki. No już nie wspomnę o czynach, tak? I kto mu zaufa, nie chodzi po ciemku. Ale czy to wystarczy nie chodzić po ciemku? Czy to na tym powinniśmy poprzestać? Że możemy zadowalać się tylko tym światłem, które daje Jezus. My sami również tak naprawdę też powinniśmy rozświetlać mrok. Jeśli uważamy się za uczniów Jezusa, to my również powinniśmy świecić światłem. No, może zapytać ktoś jak? Przecież tylko Jezus jest źródłem światła. Ale pamiętajmy, że źródłem światła może być nie tylko źródło. Tak? Przykładem słońce. Ono jest rzeczywiście źródłem światła, ale dla przykładu księżyc też świeci światłem odbitym. I dzięki niemu również, co prawda nie jest ono tak mocne, ale jednak daje się coś zobaczyć. W pierwszym liście Jana jeden pięć apostoł pisze tak. Nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeśli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo.
No tak samo i my mamy nie tylko chodzić w światłości, którego źródłem jest Jezus, ale też samemu światłem świecić. Światłem prawdy, Ewangelii, dobrych uczynków, dobrych zachowań, choćby takim właśnie światłem odbitym. I jeśli tego nie robimy, jeśli nie ma w nas żadnego światła, to zostajemy tylko właściwie obserwatorami tego światła. Czy to wystarczy? No, Słowo Boże mówi, że zdecydowanie to za mało. List Jakuba jeden dwadzieścia dwa. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeżeli bowiem ktoś przysłuchuje się tylko słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do człowieka oglądającego w lustrze swe naturalne odbicie. Brak świecenia, choćby tym odbitym światłem, jest tylko słuchaniem słowa bez wypełniania. Ja, jak pewnie wiecie, to od pewnego czasu nagrywam takie podcasty o tematyce biblijnej i zawsze jak wrzucam taki nowy podcast, to staram się go zobrazować, nie wiem, albo powiadomić o tym, o czym będzie dany odcinek, albo zachęcić do posłuchania. I ostatnio wykorzystałem taki mem, sam go trochę stworzyłem, wykorzystując takie ostatnio modne słowo. Umieściłem człowieka, który tak unosi ręce do góry i mówi: kocham Cię Boże, ale bezobjawowo. Czemu tak? Bo teraz wielu ludzi przyznaje się do wiary w Boga, ale ich wiara jest tak naprawdę bezobjawowa. A Jezus kieruje do swoich naśladowców wyraźne słowa, tak, na przykład w Mateuszu pięć czternaście. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze, nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Jeszcze raz jesteśmy wzywani do świecenia choćby takim odbitym światłem. Ja wiem, że to trudno świecić tak jak Jezus, ale no jakiś blask powinniśmy w sobie jednak znaleźć. Każdy powinien się zastanowić, w jaki sposób on światłem świeci. Czy roztaczam wokół siebie chociaż mały blask, taki, który może zwrócić uwagę osoby niewierzącej. Czy czymkolwiek wyróżniam się, odróżniam się od osoby niewierzącej? Czy odróżniam się czymś, co ktokolwiek zauważa? Czy mam choć jedną cechę, którą widzą inni? Tu nie chodzi oczywiście o bycie supermanem, ale na pewno wszyscy znają, a przynajmniej mężczyźni, takiego kogoś, kto się nazywał Zawisza Czarny.
To był gość, który między innymi brał udział w bitwie pod Grunwaldem. On był dzielnym rycerzem, był ponoć niepokonany w turniejach rycerskich, ale pomimo to, że właśnie był nigdy niepokonany w tych turniejach, to nie z tego on zasłynął i zapisał się w historii. Do dzisiaj, po ponad sześciuset lat od jego śmierci, mówi się ciągle polegać jak na Zawiszy. Tak się mówi u nas. Jakby ktoś nie wiedział. Tak? Ponieważ on był słynny z tego, że zawsze dotrzymywał słowa. Był człowiekiem, który świecił przykładem prawdomówności i honoru. I w Ewangelii Jana dwanaście czterdzieści sześć czytamy: Ja przyszedłem na świat jako światło, aby każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A w liście do Rzymian trzynaście dwanaście: Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Mamy korzystać z tego światła Jezusowego i dawać to światło innym. Może być poprzez głoszenie słowa, poprzez nasze dobre uczynki, poprzez dobre zachowanie, które są skutkiem Bożej miłości do nas. Każdy z nas powinien jednak czymś świecić, być przejawem tego światła, którym oświeca nas Chrystus. Każdy sam powinien zastanowić się, czy robi coś, co jest zauważane przez innych. Jest takie powiedzenie, świecić przykładem. I czy jest coś, czym my świecimy? Czy na przykład jestem osobą, która jest znana z tego, że nigdy nie odmówi pomocy? Albo na przykład, że jestem znany z tego, że nieustraszenie głoszę Słowo Boże? A może wyjątkowa uprzejmość, którą wszyscy dookoła zauważają i robi na innych wrażenie? Może jestem kimś, na kogo zawsze można liczyć? Zwykła życzliwość może być takim promieniem światła, który rzuca się w oczy. W każdym razie każdy sam musi sobie odpowiedzieć, czy ma jakąś choćby jedną cechę, dzięki której świeci tym światłem. Jeśli nie, to powinniśmy się zastanowić, czy to trochę nie jest tak, że niestety kocham Boga, ale bezobjawowo. Bo co mnie wtedy odróżnia od ludzi niewierzących? Jakim choćby odbitym światłem świecę. Amen.
Amen. It's what you believe in. It's what you believe.
In. All across the world, all across the sea.